Siemanko byczki na nietypowym odcinku, bo będzie to odcinek informacyjno-pogadankowy, więc jeśli interesuje Cię mój team, który stworzyłem i jak do niego dołączyć, to oglądaj do końca filmik. No to lecimy. A więc jak mówiłem, założyłem team BBT, czyli Best Bulls Team. Będzie to team, w którym każdy będzie miał szansę, a nie tylko osoby, które są w dobre w tą grę, czy tam tryhardują cały czas. To pierwsza i najważniejsza różnica między innymi teamami, ponieważ rekrutacja będzie całkowicie inna. Do rzeczy. Są trzy sposoby na dojście do teamu. Pierwsza to wygrać 3 razy turniej organizowany na live, który często sobie robimy, a więc to jest ta taka tryhardowa wersja, gdzie ludzie, którzy są bardzo dobrzy, mogą dołączyć do naszego teamu. Druga to wysłanie donate'a o wartości 20 zł łącznego, czyli możemy sobie na przykład wysyłać po złotówkę dziennie. Jest to właśnie oferta dla osób, które chciałyby być w jakimś teamie albo po prostu być w naszym teamie, a po prostu nie grają zbyt dobrze w tą grę i w taki sposób mogą się dostać do Welcome Teamu. Co to jest Welcome Team, to zaraz wyjaśnię. Trzecia najbardziej losowa, ponieważ będzie jedno losowanie na tydzień na live, więc warto siedzieć na streamach i oglądać. A więc jak dołączyć mamy za sobą, to teraz główna część. Team dzieli się na trzy grupy, na Welcome Team, Akademię i BBT, czyli główny. Każdy, kto spełni jeden z trzech warunków, które powiedziałem wcześniej, dochodzi do Welcome Teamu. Welcome Team i Akademia nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o osoby, a główny team będzie sześcioosobowy, podstawowe trio plus 3 rezerwy. Teraz bardzo ważne pytanie, czyli jak awansować wyżej. A więc tak, w Welcome Teamie musimy zrobić 6 na 10 zadań, żeby przejść do Akademii. Codziennie możemy robić jedno zadanie, a jeśli nie uda nam się tego zrobić, zaczynamy od początku. A więc nigdy nie odejdziemy z tego teamu, chyba że naprawdę będziemy nieaktywni w teamie, to wtedy będę pisał do takich osób, czy one nadal w ogóle grają w Fortnite'a, czy nadal chcą być w tym teamie, ale to już jest kwestia do dogadania. W Akademii, żeby być pretendentem na człowieka z głównego teamu, musimy mieć już 9 na 10 zadań w Akademii, które są już trudniejsze. Gdy będziemy mieli 9 na 10, wtedy gramy z osobą, która jest najgorsza lub najmniej aktywna w podstawowym teamie, o wejście do głównego. Przykładowe zadania to 1v1, boksy, przeciąganie boksów lub edit mapy. Wszystko jest dostosowane do trudności zadań i awansów. Od teraz bardzo chcę docenić moich donatorów, dlatego też będą mogli oni dołączyć do teamu właśnie za wspomniane 20 zł łącznego donata, ale też będą inne udogodnienia dla donatorów, takie jak rangi na DC Premium czy mody na Ety. Wszystko jest napisane w opisie pod każdym live'em, więc możecie sobie wbić i poczytać. A i oczywiście team ma swojego Discorda, gdzie będą rangi, ile mamy zadań, w jakiej jesteśmy grupie i tym sposobem możemy szukać osoby, która jest na podobnym poziomie jak my. Ważne, główny team musi mieć przedrostek BBT. A no i pamiętajcie, jutro godzina 13 robimy streamka, znaczy streamek będzie nawet troszeczkę wcześniej, o 13 zaczynamy turniej o skinka za 800 V-Bucksów. Dajcie znać, co o tym myślicie i co, trzymajcie się i jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Cześć!